Wysoki Sądzie, jeżeli Wysoki Sąd pozwoli, ja ograniczę się do niektórych wątków bardzo obszernej skargi kasacyjnej i te, które w moim przekonaniu wymagają szczególnego omówienia, postaram się w ustnej prezentacji przedstawić. Oczywiście podtrzymuję wnioski tam zawarte oraz podstawy kasacyjne, zresztą pismo uzupełniające odwołuje się do tych samych podstaw kasacyjnych, jest tylko rozwinięciem argumentacji tam wskazanej. Zresztą skarga ma taką dość szczególną budowę, ponieważ zarzut podstawowy o charakterze prawnomaterialnym, naruszenie przepisów dotyczących przedawnienia, w istocie rzecz biorąc jest zarzutem rozstrzygającym w niniejszej sprawie, no, żeby skutecznie zawiesić bieg przedawnienia, żeby to miało charakter skuteczny, czyli na czas trwania tego postępowania bieg przedawnienia został zawieszony, musi zostać formalnie powiadomiony o tym fakcie. Tego faktu nie było, czyli można powiedzieć, nie, jest bezsporne, że nie zastosowano przepis niekonstytucyjny, nie zawiadamiając, a skoro ten przepis był przepisem niekonstytucyjnym, czyli zawieszał bieg przedawnienia w związku z toczącym się postępowaniem, o którym mógł w ogóle w żaden sposób nie mógł wiedzieć podatnik i nie został zawiadomiony o tym fakcie. No, w tym zakresie sprzeczność wyroku wydaje się wprost i oczywista i bezpośrednia i stąd też wątek ten podstawowy, który został na wstępie skargi kasacyjnej poruszony. A natomiast jeśli chodzi o sam fakt istnienia dokumentów za lata, których dotyczą, dokumenty istnieją, można je przejść i zobaczyć, mówiąc po prostu. Natomiast to, co twierdzi organ, a niestety sąd to akceptuje, że one zostały szczegółowo zbadane przez dwie godziny, to są akta podatku akcyzowego i V A T. Przez dwie godziny segregatorów kilku, kilkaset nie można zbadać, nawet, nawet życząc zupełnie obiektywnych, ale jakby rozbijamy się w punkcie o istnienie czy nieistnienie dokumentów. Dokumentów, dokumenty istnieją fizycznie, można je zobaczyć, jest dokumentacja zdjęciowa, one leżą w workach, zresztą częściowo nieotworzonych od momentu, kiedy je zabrało A B W w momencie, kiedy rozpoczęła się cała ta sprawa. I czy można być zastosować artykuł dwadzieścia trzy, czyli dokonać postępowania szacunkowego, oszacować podstawy opodatkowania, twierdząc, że nie ma dokumentów. No bo jak ich nie ma, no to oczywiście jest podstawa. Natomiast te dokumenty obiektywnie istnieją. Nikt ich nie zbadał, bo nie można uznać za prawdziwe stwierdzenie, że przez dwie godziny można zbadać jakąkolwiek dokumentację podatkową Za tyle miesięcy, a wiadomo, to są podatki miesięczne, V A T i akcyza to są podatki za każdy miesiąc. Zresztą zgódźmy się, podatki niezmiernie skomplikowane w, w sensie technicznym. Tymi dokumentami dysponują organy od dziesięciu lat, bo taki jest okres, który, w którym to trwa. Jeszcze, jeżeli je, głównym dowodem, w istocie, bo tam twierdzi się, że dokumentacji nie ma, natomiast głównym dowodem jest świadek. Świadek, co do którego nie ma wątpliwości co do jego stronniczości albo możliwej stronniczości w sprawie, bo jest byłym pracownikiem. <clears throat> Osobą, y, która w czasie pracy prowadziła działalność konkurencyjną bez wiedzy y, strony skarżącej, czyli osobą będącą w oczywisty sposób w konflikcie, bezspornym konflikcie. Jeżeli zeznanie tej osoby są jakby osią całego rozumowania, rozumowania, że to jest wiarygodne źródło informacji i co jest jeszcze dodatkowo, ten pismo dodatkowo, pismo procesowe wskazuje nie tylko na wadliwości postępowania bezpośrednio co do przeprowadzonych dowodów, ale co do samych osób, które uczestniczyły w
Mam wielką prośbę do sądu, ponieważ to już trwa dziesięć lat. Pragnę tylko dowiedzenia i sprawiedliwego postępowania, w którym mogłabym uczestniczyć, brać udział. Jestem w stanie wskazać wszystkie dokumenty.
Ten sąd, jak powiedziałam na wstępie, tego nie może zrobić, nawet gdyby, gdyby chciał, zgodnie z Pani wnioskiem.
No ja nie jestem
Tu tylko my możemy ewentualnie uchylić wyrok.
I wtedy miałabym szansę na, na udowodnienie, że prowadziłam rzetelnie firmę.
Tak, tak, ale to jest zupełnie co innego niż to, co Pani teraz mówiła o tej odpowiedzialności karnej, również, jak zrozumiałam, funkcjonariusza. Czy jeszcze coś?
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jakieś pytania może? Bardzo proszę, reszta.
Podtrzymując w całości argumenty zawarte w, w pismach naczelnika Urzędu Celnego w Poznaniu i dyrektora Izby Celnej w Poznaniu, znajdujące się w aktach sprawy, w tym w szczególności w odpowiedzi na skargę do W S A, wnoszę o oddalenie skargi kasacyjnej, wnoszę zasądzenie od strony skarżącej kasacyjnie na rzecz dyrektora Izby Celnej w Poznaniu kosztów zastępstwa procesowego według norm przepisanych.
Roku Naczelny Sąd Administracyjny w składzie obecnym po rozpoznaniu w dniu dzisiejszym na rozprawie w Izbie Gospodarczej skargi kasacyjnej Elżbiety Wiśniewskiej od wyroku Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Poznaniu z dnia ósmego maja dwa tysiące czternastego roku o wskazanie postępowania. Pierwsze, uchyla zaskarżony wyrok i przekazuje sprawę do ponownego rozpoznania Wojewódzkiemu Sądowi Administracyjnemu w Poznaniu. Drugie, zasądza od dyrektora Izby Celnej w Poznaniu na rzecz Elżbiety Wiśniewskiej trzysta osiemdziesiąt złotych i wynagrodzenia kosztów postępowania kasacyjnego. Proszę.
I, I dlatego warto walczyć, tak? I dlatego warto walczyć.
Nil desperandum.
Tyle lat, ale warto było, tak?
Bardzo oczywiście.